Siema! To ja, Goryl. To jest najstarsza gra za czasów moich rodziców. GIANA BYTE. No i dobra. No i jedziemy z tym koksem. Okej, piłka jakaś. Kurde. Okej. Dobra. O kurde, ale to fajne, takie wciągające jest. No nie, no nie. Nie zebrałem diamencika. O, umarłem. Umarłem! Kurde, no to nie jest takie łatwe. Piłeczka leci, to mnie leci. Okej. No kurde, no znowu umarłem. Dobra. Dzisiaj moim wyzwaniem na GIANA BYTE dojść do drugiego levela. To się nie uda, to będzie lipsztoś troszkę. Skocz na niego, dobrze. Na niego też. Dobrze. Pieniążek. Pieniążek. Pieniążek, pieniążek. No serio? Kurde, od nowa muszę. Są tylko 3 życia. Dobra. Aha. I mam 90 sekund na to, że... Może się czas skończył? O kurde. Dobra. Jedziemy z tym koksem bez diamencików. Kurde. O. Dobra, bez niczego na razie jadę. Okej. Nie, dobra. O kurde. Dobra. Jest! Stage 02. O kurde.
Dobra. Żegnam się z wami, Kapitan Goryl. Naprawdę fajna gra, wciągająca, ale do widzenia.